Witam serdecznie, z tej strony Polska Zapałka. To będzie poradnik, jak zrobić pewne osiągnięcie, które polega na zjedzeniu sztuk, dwustu sztuk jedzenia. Niestety same błędy w tym, w tej grze są takie, że musicie zrobić to na trybie offline oraz w jednej grze. Zaraz pokażę wam, jakie enchanty najlepiej zrobić do tej misji. Więc tak, ja mam tutaj miecz tancerza na grabież. I to będzie nasz główny potrzebny enchant. Oraz lisia zbroja na zapasy jedzenia. I to będzie nasz drugi główny enchant. Potem idziemy na... Yy, zmieniamy w sumie na domyślny, żeby było łatwiej. A potem idziemy na dyniowe pastwiska. Polecam do tego też mieć jakieś zwierzątka, jeżeli chcecie awczyć w tej misji. Lecz ja na potrzeby tutorialu będę robić to jak najszybciej i zrobię timelapsa z tego wszystkiego. Więc tak, pomijamy i lecimy na... Yy, I lecimy w tej sytuacji do mostu. Więc tak, jak teraz widzicie, to nie jest jeszcze ten etap. Muszę tutaj pokonać te kilka mobów. Więc tak, jak teraz jesteśmy na moście, nie przyciągamy żadnych dźwigni. I zabijamy potwory. Ja sobie już tutaj zacznę jeść, zabijać. Wezmę mojego Zbysia. Jakby ktoś nie wiedział, Zbysiu to e, golem.
O! Dobra. Teraz jak być może nie widzieliście tego, ale dostałem osiągnięcie. Zaraz wrzucę wam na ekran podczas montowania. I jedyne, co nam pozostało, to zakończyć poziom, jeżeli chcecie. Ja jednak nie będę tego robić, bo mi się nie chce. I powrócę do menu głównego. I oto tym mm, platynowym, yy, bo zdobyłem platynę, akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, hej!